W tym zadaniu musimy ustalić, którym z wielokątów jest wielokąt, który ma dwa razy mniej przekątnych niż boków. Żeby to zrobić, no to wystarczy narysować sobie przykład jakiegoś dowolnego czworokąta. Narysujmy zatem jakiś e, dowolny e, czworokąt, najlepiej wypukły. E, no i on ma cztery boki, natomiast przekątnych ma e, dokładnie dwie. Zatem dla czworokąta ta reguła jest spełniona. E, liczba przekątnych jest dwa razy mniejsza od liczby boków. Boki mamy cztery, przekątne mamy dwie, czyli to zachodzi. Natomiast zobaczmy, jak byłoby w przypadku pięciokąta, e, czyli rysujemy sobie jakiś e, dowolny pięciokąt. Ma on oczywiście pięć boków, natomiast przekątnych ma raz, dwa, trzy, cztery, pięć. W związku z tym ma tyle samo przekątnych co boków, czyli on nie spełnia warunku naszego zadania, no i tak dalej. Moglibyśmy sobie się przekonać, że sześciokąt ma jeszcze więcej przekątnych, no a siedmiokąt to już w ogóle ma dużo więcej przekątnych niż boków. W związku z tym jedynym wielokątem, który spełnia warunek naszego zadania, jest czworokąt.